Tu jestem ja. Skoro już się zatrzymałam i okoliczności przyrody i pogody sprzyjają, bo jest trzydzieści stopni, opowiem troszeczkę o tym motocyklu od Suzuki. Wygląda tak. A tu znowu to piękne Suzuki. Troszkę tym motocyklem pojeździliśmy ze znajomymi. I ten motocykl w trasie, na szutrach,
Pociąg z tyłu, zajebiście.
w mieście.
Hey boy. Okay.
Daje radę. Te kufry pojemne. Tutaj się mieści kask, teraz tam jest kurtka. Jak zwykle mam bardzo mało czasu, bo muszę wracać do innej pracy, ale wypada opowiedzieć o tym motocyklu nieco więcej. Ale tylko i wyłącznie tych rzeczy, które są super i które są nie super, a takie są. <laughs> No są, są. Wcale nie jest taki idealny. <laughs> No są rzeczy, które mnie wkurzają, ale być może tylko mnie, może kto inny ma inne zdanie. Zacznijmy od plusiczków. Bez wątpienia, pff, bez wątpienia największym plusem tego motocykla jest to, że jeszcze jest prawie klasyczny, czyli ma klasyczny kluczyk bez keyless, czyli jak się motocykl rozkraczy gdzieś w jakimś Tadżykistanie, hej, hello, w jakimś Tadżykistanie, to będzie łatwość naprawy tego motocykla. Tutaj widać odrobinę, no właśnie, odrobinę technologii, pięciocalowy wyświetlacz, na którym wyświetlane są podstawowe informacje, temperatura powietrza dwadzieścia dziewięć stopni, zostań, zostań już temperatura z nami. Spalanie, proszę bardzo, sto dwadzieścia dwa kilometry mi zostało, motocykl ma ogólnie przebiegu dziewięć tysięcy, prawie dziesięć tysięcy. Ostatnia moja wycieczka wyniosła dwieście trzydzieści pięć kilometrów. Tutaj, tutaj kontrola trakcji, mapy, jest A, B i C. Nic więcej w tym motocyklu do ustawień nie potrzeba. Bo i po co? Super jest to. Szyba niby niska, ale rzeczywiście chroni. Na trasie super. Wjechaliśmy w malutkie szutry, więc też było elegancko.
Guziki. Wszystko tutaj. Później posłuchamy, jak działa. Wszystko tutaj jest pod ręką. Wszystko, wszystko. Brakowało mi, może teraz trochę wymyślam, bo jednak za tę cenę, o której wspomnę później, za tę cenę jednak, no chciałabym tu wyostrzyć na te guziki. Wszystko jest pod ręką, ergonomiczne. A to jest S P Connect. Hello. Dobre urządzenie. Wlew paliwa również mają, mamy klasyczny. Jest super. Lustereczka. A lusterka są bardzo duże, nie drgają. Suzuki, pamiętam poprzedni model. Pamiętam, że nie chcę pamiętać, ale ten <laughs> model osiemset jest, jest naprawdę ok, dlatego że jeździ się na nim bardzo wygodnie, bardzo poprawnie. W szutrach ten skok dwieście dwadzieścia czyni z tego motocykla całkiem spoko jednostkę do przemieszczania się również po bezdrożach, po szutrach. Tutaj widzimy doskonałe dwudziestojednocalowe koło, a tutaj siedemnastocalowe. Ten kolor jest naprawdę świetny, dlatego tutaj wydaje nam się, że on jest matowy, ale w świetle bardzo, bardzo połyskują drobinki, jakie są na nim zamieszczone. I te żółte wykończenia tutaj są bardzo widoczne w lusterkach. Motocykl jest dostępny w trzech kolorach i wystarczające, aby wybrać swój ulubiony, bo motocykl wygląda naprawdę zacnie. Naprawdę, chciałam powiedzieć dy. Kanapa w tym motocyklu jest niezwykle chwytna. O! Można na niej siedzieć i nie poruszać się. Można stać na motocyklu. Również sytuacja ze zbiornikiem paliwa jest bardzo dobra. Można się doskonale złapać nogami tego motocykla. Podoba mnie się, dla mnie się. Hmm? Podnóżki, prześwit dwieście dwadzieścia, wysokość kanapy na osiemset pięćdziesiąt pięć. Czyni z tego motocykla dla moich gir bardzo wygodną jednostkę na przestrzeni szybkiej przelotki dwustudwudziestokilometrowej. Nic, ale to nic mnie nie bolało. To teraz z minusów, a właściwie tylko jeden minus, którym bardzo mi dokuczał, to te lampy. Niby L E D, a one świecą naprawdę jak, jak żarówki. Sorry Suzuki, ale mm-mm. Albo nie wiem, ten egzemplarz jakoś jest źle ustawiony, ale światło... No, no nie, nie. Nie. I ten silnik od Nakeda, o którym już wspominałam, osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne, siedemdziesiąt osiem niutonometrów. To całkiem żwawa jednostka, wystarczająca do poruszania się i po szutrach, i po mieście. Podoba, podoba mi się, podoba mi się. Nie tylko mi zresztą. Motocykl zyskał bardzo dobre opinie wśród moich znajomych. Nawet padło stwierdzenie, hmm, za pięćdziesiąt cztery dziewięćset? Mógłbym.
Tutaj gdybym lubiła jazdę na pasażera, to sprawdziłabym chętnie tę kanapę, ale już widać, że jest ok. Wiozłam znajomą, powiedziała, że motocykl naprawdę na zawieszeniu pracuje doskonale na tych Showach. Dupa jej nie odpadła przynajmniej. Ale pomyślałam jeszcze, że może chcielibyście zobaczyć detale, bo ten motocykl wykonany jest naprawdę zacnie. Wspomniana kanapa, doskonale wyprofilowana, dupa nie boli, jest chwytna, zbiornik paliwa. Ten kolor, ten kolor jest przepiękny, naprawdę wszystkim się podoba. Niech zgłosi się ktoś, komu ten kolor się nie podoba, <laughs> naprawdę jest świetny. Handbary super są, chronią. Brudne, pełno much, muchy też zadowolone. Szyba chroni, światło nie świeci. Motocykl wygląda tak, on jest piękny. Kufry polecam. Siedemnastka, dwadzieścia jeden cali. To tyle. A, jeszcze posłuchajmy, posłuchajmy, bo dźwięk motocykla jest istotny. Nawet ten w oryginale. Mhm. Dojedziemy do dwunastu tysięcy? Powiedzmy, że się to uda. Nie chcę hałasować, ponieważ jesteśmy w parku. Więc cichutko, cichutko posłuchamy, jak chodzi ten wspaniały, nowy silnik od Suzuki. Chodzi. Więcej o silniku można poczytać. Jeździ się na nim doskonale. Będę musiała kończyć, bo praca mnie wzywa, ale jeszcze powiem jedną rzecz. Moi drodzy, jeżeli będziecie chcieli rozpocząć przygodę motocyklową z motocyklem, który jest po pierwsze niedrogi, ma zarąbistą elektronikę, świetne zawieszenie, doskonale się prowadzi, oto jest Suzuki V-Strom osiemset. Polecam. Tyle. To teraz już naprawdę. A jeszcze najgorzej przypomniało mi się w Biedrze akurat Quick Shifter. Czasami się dusi. Mówię to, będąc w mrożonkach. Nie mówiłam, że do zadań specjalnych? Ja nie lubię, jak rowery jeżdżą. Z motocyklem. Kurwa, jeszcze jeden. Bez wątpienia.
Take a step back, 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 Take a step back. Take a step back, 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 back. Take a deep breath and do it just like that. Sway back and forth. Now lay on the floor. Why you gotta be looking at me like I'm the one that's crazy? I'm walking around town looking fly like I'm here to slay, yeah. I don't need you to tell me what you think of me.